Modlitwa ekumeniczna biskupa polowego Wojska Polskiego, generała dywizji profesora Tadeusza Płoskiego, która miała być odmówiona w Katyniu. Boże, rządco całego świata i Ojcze wszystkich narodów, za przyczyną i wstawiennictwem Królowej Polski, wszystkich narodów i Matki Bożej Królowej Męczenników, przez świętych patronów naszych prosimy Cię za wszystkich naszych braci, którzy polegli w tych dołach śmierci i spoczywają w ziemi tego wojennego cmentarza.
I zdawałoby się, że to już koniec cierpień Polaków, że to już koniec tej gehenny. Okazuje się, że znowu, znowu zginęli najlepsi synowie naszej ojczyzny, dla których słowa takie jak honor, ojczyzna, pamięć, prawda były bardzo ważne.